Hej, cześć, siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, gorąco. Zapraszam na <clears throat> krótki, szybki odcinek związany z Diablo 3 z serwerem PTR, na którym ostatnio została wprowadzona nowa aktualizacja, takie parę drobnych, ale uważam, że istotnych zmian dotyczących Greater Riftów, dotyczących właśnie Echoing Nightmare oraz dotyczących, uwaga, Barba z setu Rekora, który no troszeczkę inaczej będzie działał, troszeczkę sama mechanika tego barba się zmieni. No ale to zaraz wam wszystko tutaj <clears throat> pokażę. Generalnie rzecz biorąc tak, zacznijmy od tego, że jesteśmy na tej samej generalnie stronie dotyczącej patcha 2.7.3. Wszystkie zmiany, które zostają ostatnio wprowadzane, są oznaczone kolorem czerwonym, także zjedziemy sobie niżej. Na biało nas nie interesuje, tak, bo to wszystko to samo. No i zmiany odnośnie tej krainy koszmarów Echoing Nightmares. Zmiany są no, takie dość kluczowe, powiem wam szczerze. Pierwszą z nich jest to, że rzadkie potwory nam się mogą zrespawnić, czyli mamy elity na tym Echoing Nightmares. Mamy elitki i co doda? Ingeom jakiś, jakieś tam bonusy do elit. No w każdym razie urozmaicenie, że po prostu będą nam się respawnić moby żółte. Następną zmianą jest to, że meteory czasem spadają z nieba. Meteory, czyli oczywiście te zielone, te takie kamienie spadające, ten sam efekt, który występował w motywach sezonowych z poprzednich sezonów, czyli te takie, no po prostu spadające meteoryty, no które biją dość ciekawie. Także tutaj będzie to naprawdę fajnie wyglądać. Takie małe ułatwienie, jakiś wielki chaos. Hellish Machinations now appear which spawn streams of exploding lunatics. Czyli generalnie rzecz biorąc, żeby wam to dobrze pokazać, przetłumaczymy to. Pojawiają się teraz piekielne machiny, które generują strumienie explodingów. <laughs> No tak, bra. Generalnie o co w tym chodzi, moi drodzy? To są takie... Pojawiają się takie piekielne machiny, czyli te takie machiny, które respawni ten Stone Singer, czyli kamienny dzwon, skalny dzwon. To są te takie, no takie po prostu takie machiny z ziemi wychodzą i strzelają takimi kulami ognia, coś takiego. Także coś takiego będzie się teraz jeszcze spawnić. Następną zmianą, moi drodzy, jest to, że Strażnik Szczeliny może się zrespawnić na tym Echoing Nightmares. Uważam, że no dość ciekawa zmiana. Może nam się Gom zrespawnić, może nam się Rakanoth zrespawnić i generalnie każdy jakiś boss Greater Rifta. Także no tutaj może być naprawdę niezły chaos. Elitki, Rift Guardiany, no ciekawie, ciekawie. Zwiększono frequency of which monster spawn. Zwiększono częstotliwość, z jaką się zrespawnią potwory. Także dość częściej będą się respić, szybciej. Zaktualizowano Shadow Clone Explosion to better reflect the area of effect. Czyli zaktualizowano wybuch tego klona, o którym wspominałem w poprzednich odcinkach.
Żeby lepiej tutaj reflect the area of effect, czyli no generalnie ten efekt wybuchu tutaj będzie lepiej pokazany. The exit timer has been increased to 60 seconds. Zwiększono czas zamykania się tego Echoing Nightmare do 60 sekund. No, czy to jest zmiana jakaś konieczna? Szczerze mówiąc, no nie wiem. Wydaje mi się, że nie za bardzo. Tyle czasu, ile było, to moim skromnym zdaniem z zupełności wystarczyło. No ale dla osób, które może mają słabszy sprzęt i tak dalej, żeby może się pójść i sprzedać, nie wiem. W każdym razie spoko. Increase the possible rank of Whisper of Atonement can drop to <clears throat> 150, 25 based on the tier completed, czyli generalnie zwiększono maksymalną rangę tego gema nowego, który wypada z Echoing Nightmare do 125, tak? Ze 100 do 125 podniesiono jego maksymalny rank. Także generalnie Free Caldesan 125. Spoko zmiana, bardzo fajna, to mi się podoba. Uważam, że ta setka, no też dużo, ale no 125 zawsze lepiej. Także nie będzie trzeba się aż z tymi Caldesanami aż tak męczyć, bo tutaj z miejsca mamy 125, jak zrobimy odpowiednio oczywiście ranking tego Echoing Nightmare. Także to uważam, że całkiem, całkiem spoko. Monsters in Echoing Nightmares can no longer be frozen, stunned, rooted or knocked back. Czyli potworki w tej krainie nie mogą być dłużej zamrożone, nieuruchomione, zakorzenione, ani odrzucone. Także też spoko, czy zmiana spoko, taka ciekawa, powiem wam szczerze, mało ceceków działa na te moby. Także tutaj będzie to ciekawie wyglądało. Generalnie jeszcze pojawią się materiały odnośnie z tych Echoing Nightmare. Zobaczymy, pokażę wam jeszcze w praktyce, jak to wszystko wygląda. Dzisiaj takie właśnie szybki rzut oka, szybkie omówienie. Dlatego też filmiki z tych krain też oczywiście będą. Oczywiście zapraszam na streamy, ponieważ będziemy dużo trzaskać tych Echoing Nightmare na live'ach, także wpadajcie. Naprawiono błąd, Conduit. Aha, naprawiono błąd, który powodował to, że Conduit nic praktycznie nie bił, także generalnie teraz pylon błyskawic zadaje już poprawne obrażenia, tak? Bo tak naprawdę wzięliśmy na wysokim ranku, na wysokim tierze, ten Conduit i on tak naprawdę nic nie zadawał obrażeń. Także to bardzo, bardzo spoko, że teraz już będzie sens go brać wyżej. Dobra, także to byłyby zmiany odnośnie tych właśnie Echoing Nightmare. Uważam, że niektóre spoko, niektóre mniej potrzebne. Bardzo mówię, najlepsze według mnie to to, że 125 ranga tego gema maksymalna. Bardzo fajne jest też to, że Rift Guardiany i rzadkie i elitarne moby mogą się zrespawnić, zawsze to jakieś urozmaicenie. No i te meteory też fajnie wyglądają. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, no to wejdźcie sobie na PTR i odpalcie tą Echoing Nightmare, to naprawdę mega spoko to wygląda. No i dobra, przejdźmy dalej, słuchajcie, żeby ten odcinek nie za długo nie trwał, tak? Bo tego nie ma dużo, a chciałem tylko taki szybki rzut oka zrobić. Dobra, generalnie tak, zmiany odnośnie Greater Riftów, moi drodzy. Tutaj ogólnie tu chodzi, że poprawiono progres mobów, tak? Dalej jest tutaj update'owany progres za moby, tak? Że ci przeciwnicy, którzy tego progresu dają za mało, dają już go więcej. Tutaj właśnie są te poprawki z tym związane. No i tutaj jeszcze są poprawki odnośnie tego Orek Dreama, czyli takiego, można powiedzieć, dobrego rifta, tak? Orek's Dream, czyli te dobre mapy, dobre moby i tak dalej. Będzie teraz to widać, jeżeli wejdziemy, otworzymy Greater Rifta i będzie to Orek Dream, to będzie taki fajny efekt. Jak wejdziemy do środka na pierwszą mapę, to taki efekt pod postaciami będzie fajnie widoczny. Też to wam na streamkach będę wszystko pokazywał. I oczywiście odcinki związane z tym w praktyce też będą na kanale. Także tak będzie lepiej widoczny ten Orek Dream, tak, że jak wejdziemy do Rifta, to będziemy wiedzieć, że to jest Orek Dream, no i że warto ten Rift wykorzystać. No i tutaj właśnie poprawka progresu za moby, Fallen Shaman i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. I teraz tak, przejdźmy, moi drodzy, do zmian w itemach, zmian klas, zmian setowych. Tutaj, tak jak już mówiłem, jest bardzo istotna zmiana dotycząca setu Rekora. On działa troszeczkę inaczej, ale osobny odcinek, jak już mówiłem, te widzicie. Teraz są rotacje, tak? Teraz są zmiany, coś aktualizują, coś zmieniają, dlatego ja jeszcze nie wypuściłem takiego ogólnego takiego poradnika do Barba Rekora, bo czekam, aż sytuacja się ustabilizuje, czekam, aż będzie wiadomo na pewno, jak będzie ten Rekor wyglądał, jak będzie ten build wyglądał i dopiero wtedy nagramy pełny odcinek, pełny poradnik, jak zbudować takiego barba pod set Rekora. No i tak, zmiany odnośnie tego setu są takie, że teraz ładunki szarży, czyli te staki setowe, które wzmacniają damage szarży, również są nabijane poprzez rzut bronią. Nie tylko już dzika szarża to ładuje, ale możemy je ładować również za pomocą rzutu bronią, tak? Czyli tutaj już nam się klaruje barb, throw barb, czyli barb pod rzucanie bronią. Powiem wam szczerze, mówiłem to też na live'ach, nie jest to mój game style, to nie jest raczej styl gry, który mi za bardzo odpowiada. Ja raczej wolę, preferuję bardziej melee barby, a taki throw barb no raczej to nie jest dla mnie po prostu. No ale jak ktoś lubi, to myślę, że ten buildzik mu się jak najbardziej spodoba. No i generalnie to jest tak, tylko taka zmiana, że możemy te ładunki szarży, ładunki setowe ładować tą rzutem bronią. No i to ten efekt, no i to jest to samo tak naprawdę, że jeżeli użyjemy starożytnej włóczni, no to zbijamy do 5 stacków maksymalnie, ale tutaj jest ten rzut bronią naprawdę mega, mega szybko ładuje. Chwila, moment, mamy te 100 stacków, więc tu akurat nie ma z tym najmniejszego problemu. I teraz tak, zmiany w tych broniach, moi drodzy. Area Low. Generowana furia może przekroczyć, słuchajcie, 200, czyli tutaj jest taka bardzo fajna zmiana, że rzut bronią daje nam to, że zyskujemy 25 dodatkowej furii i możemy sobie ją naładować plus 200. Także, jak to działa? Rzucamy, moi drodzy, bronią, tym barbem, tak? Ładujemy sobie furię do maksa i każdy kolejny rzut jeszcze możemy sobie tej furii maksymalnej podbić o dodatkowe 200 punktów. Co nam to daje? Daje nam to, moi drodzy, to, że jak gramy z starożytną włócznią, która zużywa nam całą furię, tak, bo wybieramy tą runę ala ziemniaka, ja to tak nazywam, czyli ten rzut głazem po prostu, to on nam całą furię zużywa. I im więcej furii zużyjemy, tym ten głaz po prostu więcej bije. I tutaj właśnie ta broń daje nam dodatkowy damage, czyli 20 tam chyba bodajże procent jest za jeden punkt do furii zużyty, jeżeli dobrze pamiętam. Także no to jest dość dużo. Po prostu to jest dość dużo, bo jeżeli dobrze pamiętam, to jest około 4000% obrażeń, jeżeli 20% jest, moi drodzy, jeszcze wam szybko powiem, 20%, tak, dobrze mówiłem. 20% damage'u za każdy zużyty punkt furii, także to jest 4000% dodatkowych obrażeń, więc to jest bardzo, bardzo dużo. I teraz starożytna włócznia zwraca nam 25 furii, bazując na dystansie, czyli im dalej rzucimy i zabijemy, tym możemy sobie zwrócić 25 punktów furii i resetuje your Fury Cap to its base maximum, czyli generalnie tak, nabijemy sobie powiedzmy dodatkowe 200 furii z rzutem broni, tak, rzucimy włócznią, to nam ta furia wraca do takiego bazowego maksimum i musimy znowu te 200 dodatkowe rzutem bronią naładować. I teraz ta druga, to Three of Hundred Spear, zwiększa nam damage, ok, i attack speed, moi drodzy, rzutem bronią jest zwiększony o 200%. Czyli sama, słuchajcie, sama mechanika tego barba wygląda teraz w następujący sposób. Mamy bardzo szybki, bardzo duży attack speed rzutem bronią, rzucamy bronią, ładujemy sobie furię i rzucamy głazem. I to jest tak naprawdę cały gameplay. Sru, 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 bronią ładujemy staki, znaczy ładujemy oczywiście tak, staki z setu, ale one to bardzo szybko nam się ładują. Nabijamy dodatkową furię, no i rzucamy broń, rzucamy rzutem głazem i mamy full damage. I to jest tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o te zmiany. Już tak naprawdę nie ładujemy tych stacków setowych z dziką szarżą. Znaczy, oczywiście możemy, tak? Jest dalej taka opcja, ale tutaj ten build jest bardziej, bardziej już ukierunkowany na schemat rzutem bronią, tak? Że stoimy barbem daleko, rzucamy bronią, ładujemy sobie tą furię i rzut głazem sru i wszystko zabijamy. Tak jak już mówiłem, ten build tutaj widać, że się zmienia, oni jeszcze coś tam bawią się tym setem, dlatego nie nagram jeszcze takiego pełnego poradnika do tego buildu, jest z jakich itemów się składa, czego szukać i tak dalej. Dopiero jak się sytuacja uspokoi, jak już patcha będziemy mieć ogarniętego, to wtedy pojawi się pełen poradnik dotyczący właśnie tego buildu, ale oczywiście wpadajcie na live, ja tam na bieżąco mogę wam odpowiadać na pytania, też możemy sobie na live ten build omówić w obecnej jego postaci, ale taki odcinek na YouTubie pojawi się, moi drodzy, później. Dobra, zerknijmy jeszcze dalej odnośnie, tutaj jeszcze jest drobna zmiana co do mnicha, do mistycznych sojuszników, to znaczy, że jak zaatakujemy, to czas tych mistycznych sojuszników będzie zrefreshowany, tak, odświeżony, tak, bo jak atakujemy z setem innym, no to tam się pojawiają ci sojusznicy i za każdym razem jak zaatakujemy, to ich czas się odnawia, tak, czyli cały czas tak naprawdę stoją przy nas. No i ogniści sojusznicy mogą teraz przechodzić przez mobki, tak, passability, jeżeli dobrze rozumiem, to chyba chodzi o to, że mają przejezdność, tak to Google tłumaczy, że po prostu mogą przechodzić chyba przez mobki. I to jest tak naprawdę tyle do mnicha, takie drobne zmiany. No i tyle, my friends. To byłby taki krótki, drobny odcinek, który wyszedł 15 minut. Chciałem to szybko ogarnąć. Także spodziewajcie się na pewno odcinka właśnie związanego z tym barbem. Uważam, że tutaj całkiem ciekawe zmiany dotyczące te Echoing Nightmare. Zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. No i tyle. Co wy sądzicie, moi drodzy, o tym barbie, tak? Bo mówię, osobiście to nie jest mój game style, ja raczej nie jestem fanem rzutem bronią, bardziej wolę bić z bliska tym barbarzyńcą. Już zdecydowanie wolę build pod Hotę Barba, który no, uważam, że będzie mieć największy potencjał w przyszłym sezonie, no ale to zobaczymy, tak? Jak jeszcze będą się tym bawić, czy będą jeszcze coś zmieniać. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobał odcinek, rzućcie łapeczką, oczywiście w górę. Możecie zasubskrybować mój kanał, jeżeli macie taką ochotę, będzie więcej odcinków z Diablo 3 i naprawdę już przygotowuję się mocno pod inne tytuły. Chciałbym wprowadzić na kanał serię z Diablo 2, z Lost Arka. W te gry, które gram na live, chciałem, żeby też były na YouTubie jakieś tam odcinki związane właśnie z tymi tytułami. No i zostawcie komentarz, tak? Co właśnie sądzicie o tym barbie? Jak wam się podoba Echoing Nightmare? Jak wam się Greater Rifty podobają? Ten Orek Dream i tak dalej. Także to wszystko. Dzięki piękne. Do zobaczenia na live'ach i w następnym odcinku. Cześć, cześć.